Zuzanna Kuczyńska, dzień dobry, zapraszam do rozmowy Echo24. Dzisiaj moją gościnią Joanna Nyczak, dyrektorka Wydziału Zdrowia i Spraw Społecznych Urzędu Miasta Wrocławia. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Dzisiaj rozmawiamy o 14. Wrocławskich Dniach Promocji Zdrowia, które 9 września. Opowiedzmy pani dyrektor, jakie badania będzie można wykonać za darmo w ramach tych dni.
Mhm. No, my po raz kolejny, 14 raz po przerwie pandemicznej wychodzi na to, że byłyby 17. Już tym razem w Magnolia Park od godziny 11 zapraszamy całe rodziny, wszystkich, którzy dbają o swoje zdrowie, ale również tych, którzy może na co dzień troszkę się zapominają w tym względzie. Na to spotkanie z różnymi specjalistami. My mamy około 40 partnerów, więc będzie można wykonać wiele badań, począwszy od takich prostych, podstawowych badań jak badania poziomu cukru, ciśnienia, ale będzie można się spotkać z psychologiem, z diabetologiem. Będzie wiele wykładów, warsztatów, kursy pierwszej pomocy, będzie cytobus, gdzie będzie można zrobić badania cytologiczne, więc bardzo bogaty program. Będziemy mówić o zdrowym żywieniu, nadwadze, otyłości, o tych czynnikach, na które sami mamy wpływ, także bardzo serdecznie zapraszam.
To jest 14. edycja, tak jak wspomniała pani dyrektor. A jakim zainteresowaniem cieszyły się poprzednie?
No, nie narzekamy, zawsze było dużo, dużo chętnych, nawet czasami małe kolejki do specjalistów, ale małe.
<laughs>
<laughs> Zawsze można w tak zwanym międzyczasie czymś innym się zainteresować w oczekiwaniu na swoją kolej. Także no, myślimy, że frekwencja nam dopisze. Zmieniliśmy trochę miejsce. W tym roku w Magnolia Park, przed Magnolią Park. Mam nadzieję, że pogoda dopisze, bo szczerze mówiąc w poprzednich latach bywało tak, że właśnie pogoda była tym czynnikiem, który czasami wpływał na zmniejszoną tą frekwencję, dlatego w tym roku w Magnolia Park na wszelki wypadek, gdyby tfu, tfu pogoda nam nie dopisała, to zawsze możemy schować się do wnętrza centrum handlowego.
Dopiszę. Budynku. Mhm.
Tak.
Myślę, że to, co warto podkreślić, to fakt, że tutaj nie ma żadnych ograniczeń wiekowych. Zwykle takie wydarzenia są kierowane do osób o określonym wieku, do seniorów, do osób starszych, a tutaj nie ma takich ograniczeń.
Nie ma takich ograniczeń, mamy stoiska dedykowane też dzieciom, takie na przykład jak kwestie próchnicy u dzieci, która jest niestety powszechna, podane to spotkania ze stomatologami w taki atrakcyjny i przyjazny dla dzieci sposób. Także jest wiele atrakcji dla wszystkich grup wiekowych. Będzie to okazja do spędzenia czasu z jednej strony w gronie rodziny czy przyjaciół, z drugiej strony na pewno z pożytkiem dla zdrowia.
Mhm. Tutaj też ważne, że niepotrzebne są żadne zapisy. Można przyjść z marszu, że tak powiem.
Nie, można przyjść i na miejscu z marszu jesteśmy od godziny 11, co najmniej do godziny 18.
<laughs>
Trochę to też zależy od poziomu zainteresowania. No mamy nadzieję, że będzie duże.
Będzie duże. Po 3 latach przerwy właśnie spodziewacie się tego, że może być trochę więcej osób?
No spodziewamy się trochę ze względu na miejsce, tak? Bo Magnolia Park jest takim miejscem, które ona sama w sobie ma sporo odwiedzających, zwłaszcza w weekend, więc jakby chociażby z tego powodu.
Zwłaszcza w soboty. Mhm.
No ale liczymy też na takich, którzy przyjdą ze względu na Dni Promocji Zdrowia bardziej niż ze względu na zakupy, chociaż można to oczywiście połączyć.
Na zakupy. Połączyć. Do tej pory gdzie odbywały się Wrocławskie Dni Promocji Zdrowia?
Do tej pory ostatnio były na Wyspie Słodowej, a jeszcze wcześniej były w ogrodzie botanicznym, także
Czyli te lokalizacje bardzo, bardzo plenerowe, teraz trochę się zabezpieczyliście, ze względu na pogodę pewnie też, prawda?
tak.
Mhm.
Niestety ta pogoda potrafi być bardzo kapryśna i cały trud i wysiłek organizacyjny no, wtedy idzie troszkę na marne.
Na marne. Pani dyrektor, wrocławianie chętnie korzystają w ogóle z badań profilaktycznych. Jak by pani to oceniła?
Znaczy, powiem tak, że no, <laughs> wrocławianie nie różnią się od Polaków średniostatystycznie. My oczywiście od lat właśnie dlatego organizujemy takie dni promocji zdrowia, żeby pokazać te wszystkie programy, które działają przez cały rok, miejskie i nie tylko, z których można skorzystać, żeby pokazać, jakie to jest ważne.
Spektrum możliwości, prawda?
Niby wszyscy wiedzą, że lepiej zapobiegać niż leczyć. W praktyce to niestety nie przekłada się na taki udział spektakularny nawet w tych programach narodowych, czy działający od wielu lat program profilaktyki raka piersi, czy program cytologiczny. Te poziomy tak naprawdę, żeby to tak zadziałało spektakularne, powinny być na poziomie 80% populacji, dla której dedykowany jest taki program.
Program.
W Polsce jest to na poziomie 20 do 30%.
To bardzo mało.
To jest bardzo mało, także no, a to jest bardzo, bardzo ważne, no bo my w naszych programach to widzimy, że w programie profilaktyki raka piersi, taki, który realizujemy już od 25 lat, kilkadziesiąt tysięcy wrocławianek wzięło udział w tym programie. Niestety co roku mamy osoby, u których stwierdza się zmiany, które wymagają interwencji, operacji.
Operacji. Mhm.
Na szczęście na przestrzeni lat widzimy wyraźną poprawę w zakresie tego, z jakim stanem zgłaszają się te osoby, że to są coraz częściej takie zmiany, które nie wymagają interwencji polegającej na usunięciu całej piersi, całego gruczołu i potem ewentualnie rekonstrukcji, tylko są zabiegami takimi oszczędzającymi, czyli fragmentu gruczołu, co jest też bardzo, bardzo, bardzo ważne i w całym procesie leczenia, ale też potem w kondycji psychicznej
Psychicznej pacjentki, prawda?
pacjentów, więc no, to jest ważne, w jakim momencie się wykryje.
W momencie wykryje. Mhm. A czy jest jakieś takie badanie albo jakaś taka sfera, z której właśnie wrocławianie najchętniej korzystają? To jest właśnie badanie piersi czy coś innego?
No, <laughs> program badania piersi jest najdłużej funkcjonującym, więc on w tym sensie jest jakby, to już, że tak powiem, lekarze, którzy w tym programie pracują, to mówią, że już pokoleniowo to się zmienia, bo to już babcie, które kiedyś 25 lat temu brały udział w tym programie, przyprowadzają swoje wnuczki.
Mhm. Wnuczki.
Więc, ale to ze względu na długość działania. My staramy się zawsze promować to dodatkowo i docierać z tą informacją albo współpracować z podmiotami leczniczymi, które w jakichś obszarach się specjalizują. Na przykład mamy taki program wtórnej rehabilitacji kardiologicznej po różnych interwencjach kardiologicznych, i to realizujemy z podmiotem, który też od wielu lat realizuje taki program, więc z naszego punktu widzenia Mamy chętnych, ale może gdyby były kolejki, to byłoby lepiej, a kolejek w sumie nie ma, bo one by świadczyły o tym, że ta nasza świadomość
Na pewno. <laughs> Rośnie.
rośnie.
To jeszcze raz przypomnijmy, 9 września, 14. Wrocławskie Dni Promocji Zdrowia Magnolia Park. Od której godziny?
Od godziny 11 zapraszamy.
Do której jesteście?
A no co najmniej do godziny 18. To zależy, ale jak będzie duże zainteresowanie, to pewnie i dłużej.
Zostanie się dłużej. Zapraszamy wszystkich wrocławian, prawda, pani dyrektor?
Tak jest, wszystkich wrocławian i wrocławianki.
Dokładnie tak. Tutaj stawiamy kropkę. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moją gościnią dzisiaj była Joanna Nyczak. Ja bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.